Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem, z reading vlogiem kolejnym, w którym będę dla Was e, recenzować książkę Hard Land Benedicta Wellsa od wydawnictwa poznańskiego, którą właśnie dostałam e, do recenzji. Z tego co wiem, jest to książka bardzo e, zbliżona, znaczy zbliżona, myślę, że w pewien sposób podobna do e, książki Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata, która ma wielu, wielu, naprawdę wielu swoich zwolenników. Ja nie czytałam Arystotelesa i Dantego, dlatego jakby nie porównam sobie tych dwóch książek. Natomiast wiem, że tę książkę Arystotelesa i Dantego bardzo dużo osób ceni i bardzo dużo osób lubi, więc tu Wam komunikuję, że jeśli lubicie tamtą, to możecie sięgnąć po to. Ja y, tamtej nie czytałam, więc jakby ja Wam w, ty, w, w tym sensie Wam nie, nie doradzę. Natomiast takie plotki krążą gdzieś po internecie, takie informacje krążą po internecie, więc e, możecie sobie zwrócić na to uwagę. E, ja nie wiem, co to będzie za książka, ponieważ jeszcze nie, nie zaczęłam jej czytać, ale skoro jest w pewnym, w pewnym sensie podobna do Arystotelesa i Dantego, a oni mają wielu zwolenników, to może ta książka również dobrze wypadnie. E, także ja jestem bardzo ciekawa. E, do końca z opisu nie będę Wam tutaj przytaczać, oczywiście wszyscy możecie sobie przeczytać opis. E, ja będę ją czytać dla Was w tym vlogu. Myślę, że będę czytać coś jeszcze. Na pewno będę czytać coś jeszcze, natomiast to będzie książką przewodnią tego vloga, także ym, chyba, na, chyba tyle. Generalnie nie mam Wam nic do powiedzenia, bo oczywiście tej książki nie zaczęłam, także nic Wam na jej temat nie powiem. Ja Was zapraszam do oglądania i widzimy się w kolejnym update'cie czytelniczym. Hej wszystkim, przychodzę do Was z update'em czytelniczym i udało mi się przeczytać jak na razie osiemdziesiąt stron Hard Land. I to jest chyba literatura, której na ten moment potrzebuję. Jest to młodzieżówka, w której poznajemy piętnastoletniego Sama i widzimy historię jakby z jego perspektywy. Sam jest, tak jak już powiedziałam, piętnastoletnim chłopakiem, który mierzy się z takimi problemami jak większość nastolatków, natomiast jego największym zmartwieniem jest choroba matki, ponieważ jego mama choruje na pewien nowotwór, z tego co mi się kojarzy, to chyba ma guza mózgu. No i to jest jakby największy tutaj mankament w życiu Sama. Poza właśnie problemem związanym z chorobą, Sam mierzy się z problemami takimi, wiecie, przyziemnymi jak każdy nastolatek. Książka jest bardzo przyjemnie napisana, bardzo szybko się ją czyta. Myślę też, że szybko ją przeczytam, bo dosłownie jak się do niej siada, to ciężko się oderwać yy, i po prostu płynie się przez te strony, także naprawdę bardzo, bardzo, yy, bardzo, bardzo fajna. Yy, więcej Wam tutaj nie powiem, jeszcze mogę dopowiedzieć do fabuły to tylko to, że też na samym początku Sam yy, idzie się zatrudnić do kina, do pracy, na jakieś tam zastępstwo za kogoś, poznaje tam nowych ludzi, mm, yy, oni stają się jego takimi przyjaciółmi i też wprowadzają go w świat imprez, alkoholu i tak dalej. Yy, to wszystko się dzieje na początku tej książki, także yy, jestem bardzo ciekawa, co ona mi da tutaj dalej, ponieważ no generalnie Sam już jako bohater yy, dość mnie urzekł, więc yy, zobaczymy, co tam się będzie działo dalej. I słucham jeszcze jednej książki i jest to Gdzie śpiewają raki. O Boże, nie przeczytałam sobie wcześniej yy, autora, także bardzo przepraszam. Wkleję Wam okładkę. Gdzie śpiewają raki jest to, ym, jest to książka dość popularna i tutaj na internecie i tak dalej. Naprawdę wydaje mi się, że to jest jedna z tych dobrych książek. Dobrych książek. Jeśli ona da mi dobre zakończenie, to będzie to jedna z moich ulubionych książek. Poznajemy w niej Kiję, która w wieku dziesięciu lat została tak naprawdę osierocona, ponieważ kiedy była młodsza, jej matka odeszła, ona została z ojcem pijakiem. Ten ojciec też pewnego dnia zniknął i ona chyba w wieku około chyba dziesięciu lat zostaje sama na takich bagnach. Ona mieszka w takiej jakby trochę dziurze, na takich bagnach, że tak powiem. I zostaje osierocona jako dziesięcioletnie dziecko, samo sobie radzi, samo łowi, łowi, łowi ryby, sprzedaje te ryby, zarabia z tego pieniądze, także naprawdę <laughs> początek jest dość wbijający w fotel. I my widzimy tą historię tak na przestrzeni, nie wiem, odkąd ona ma dosłownie, nie wiem, sześć lat do teraz, kiedy aktualnie ja to słucham, jestem w sześćdziesięciu procentach, to ma dziewiętnaście lat, chyba, dziewiętnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Eee, I oczywiście hmm, myślę, że bardzo dużo w tej książce robi klimat. Klimat jest naprawdę niesamowity. Jest taki, jest, czuć taką duchotę. Ona tam się przemieszcza nie rowerem, nie samochodem, nie jakimś innym pojazdem lądowym, tylko motorówką, taką łódką, motorówką, łódką taką, wiecie, po oceanie. Więc naprawdę to jest moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawe. Ona zaczęła się też interesować trochę botaniką, zoologią. Tak naprawdę nikt nie zbadał tych terenów, na których ona mieszka, więc ona sobie E, sama tam e, zbiera różne e, rzadkie okazy muszelek i innych różnych takich. Także naprawdę ta książka mi się podoba. Jeśli ona da mi dobre zakończenie, to będę skłonna dać tu pięć gwiazdek nawet tej książce, ponieważ po prostu nie dość, że klimat jest dobry, to bohaterka jest dobra, to historia jest świetna i też tutaj mogę wspomnieć, że pojawiają się tutaj wątki romantyczne, które moim zdaniem są bardzo interesujące. Nie wiem, one są dla mnie, to jestem mega, mega ciekawa, co się tutaj dalej wydarzy. Także jestem w sześćdziesięciu procentach i na pewno na tym vlogu książkę tą powinnam skończyć. Także to są wszystkie książki, które na razie czytam. Ja Wam będę później jeszcze raz update'ować, yy, opowiadać o tych książkach, jeśli więcej przeczytam i przesłucham. Także miłego oglądania. Cześć wszystkim, przychodzę do Was z update'em czytelniczym. Yy, czytam właśnie Hard Land i jestem na stronie dwieście czterdziestej i chciałam przyjść do Was z update'em, zanim skończę tą książkę, bo jestem już tutaj. <clears throat> Zostało mi jakieś sto dwadzieścia stron około. Książka naprawdę moim zdaniem bardzo dobra. Bardzo mi się podoba wątek e, rodzinny, wątek rodzinny, wątek rodziny głównego bohatera. Gdyby nie on, to ta książka nie miałaby tego, nie byłaby moim zdaniem taka kompletna, jaka jest. Mamy tutaj również wątek romantyczny, którego się domyślamy na samym początku, natomiast ten wątek romantyczny nie jest taki chamsko romantyczny jak, albo taki cringe'owo romantyczny, o, cringe'owo romantyczny jak w wielu młodzieżówkach się zdarza. Ten wątek tutaj naprawdę osobiście mi odpowiada. Przyjemnie mi się o tym czyta, ja kibicuję głównemu bohaterowi. W ogóle bardzo się polubiłam z głównym bohaterem, czyli z Samem. On jest taki naprawdę bardzo ludzki w porównaniu do niektórych innych głównych bohaterów, którzy są wyidealizowani. To nie, Sam nie potrafi wszystkiego, nie jest idealny. Między innymi dlatego da się go po prostu lubić. Nie jest po prostu wykreowanym takim bohaterem jak większość, czyli po prostu Potrafiących, potrafiącym wszystko, umiejącym wszystko, mm, bardzo dobrym we wszystkim, tak naprawdę bohaterem, którego wszyscy uwielbiają, tylko jest zwykłym chłopakiem, niepewnym chłopakiem, niespokojnym chłopakiem, wrażliwym, nieśmiałym, który tak naprawdę dopiero przy, na kartach tej strony gdzieś tam się otwiera na innych. I co jeszcze do tego wątku romantycznego chciałam tutaj dodać, to <clears throat> bardzo ciekawe jest to, że wreszcie mamy różnicę wieku pomiędzy, to są nastoletnie związki, natomiast tutaj dziewczyna jest starsza od, od Sama i jest w ogóle bardziej dojrzała. Nie, to nie jest jakaś duża różnica wieku, jednakże jest, nie wiem ko- konkretnie ile to jest lat, strzelam za, nie wiem, trzy może, um, może dwa, może trzy, może cztery, nie, nie, nie wiem. Natomiast jest tutaj dziewczyna starsza, co też mi się podoba, bo zazwyczaj jednak mamy takie wątki, w których to dziewczyna jest młodsza od chłopaka. Nie wiem, czy, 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 czy ja tylko takie mam wrażenie, ale w większościach jednak młodzieżówek zazwyczaj ten chłopak albo jest w tym samym wieku, albo jest starszy, natomiast tu mamy na odwrót, co też wydaje mi się jest dość ciekawe. I widzimy wszystko z perspektywy Sama. To jest tak, jakby on pisał sobie pamiętnik, tak to czytamy, w taki sposób, jakby on sobie pisał pamiętnik. I naprawdę ta książka bardzo mi się podoba. Relacja Sama z matką jest również przecudowna. Widać, że Sam bardzo chciałby chronić swoją matkę, która jest chora i nie jest w stanie jej uchronić i bardzo go to boli, bardzo go to przytłacza. Dlatego uważam, że ta książka już na tym etapie jest warta przeczytania. Jeszcze zobaczymy, co nam da tutaj zakończenie. Natomiast na tę chwilę mogę ją Wam wszystkim bardzo serdecznie polecić i wydaje mi się, że jeżeli da mi dobre zakończenie, to będzie to jedna z moich ulubionych młodzieżówek, bo naprawdę, naprawdę mi się ta książka podoba i naprawdę się przyjemnie czyta i czuję, że ona przenosi ważniejsze wartości niż dużo innych młodzieżówek. Skończyłam słuchać dzisiaj Gdzie śpiewają raki, Delii Owens chyba. Chyba tak to się czyta. I zakończenie, mówiąc szczerze, troszkę mnie hmm, zszokowało. W sumie nie wiem. Y, może nie było ono jakieś... Chociaż nie, w sumie nie, wiecie co, jednak to zakończenie było dobre. Nie przemyślałam sobie do końca tego, bo już nie myślałam o tej książce, ale faktycznie zakończenie tej książki było... No, nie spodziewałam się generalnie, nie spodziewałam się go. I może i pewne zabiegi, które tam zostały wplecione, nie do końca mi się podobały. Natomiast ogólnie to, co się stało dosłownie na samym końcu, było dla mnie dość... No, jakby w ogóle się tego nie spodziewałam i na pewno większość osób, które czytały tą książkę, to się tego nie spodziewały, tak mi się wydaje. Jedna z lepszych książek, którą czytałam w tym roku. Oceniłam ją w ogóle na pięć gwiazdek, wystawiałam na Goodreadsie. Nie wiem, czy zostawię pięć czy cztery i pół, zobaczymy. Natomiast nie zmienia to faktu, że jest to naprawdę bardzo dobra, bardzo fajna książka, yy, która jest przepełniona świetnym klimatem, świetnym klimatem
Takim oceanu bagien, takiej duchoty, taki, który się nie pojawia często w, w, w literaturze, dlatego bardzo mi się to podobało. Jeszcze jak ja to słuchałam na audiobooku, to czułam ten klimat poprzez y, po prostu głos y, tej lektorki. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze tutaj autorka uchwyciła y, ten, ten, ten klimat. Książka też o bardzo, bardzo, bardzo dużej samotności. Samotności, którą główna bohaterka przeżywała przez lata, przez tak naprawdę już w dziesiątkach lat, przez po prostu ona od początku swojego życia była samotna. I to jest, ta książka jest przepełniona samotnością, e, przepełniona takim radzeniem sobie, takim na najniższej, że tak powiem, e, za, jakby to, jakby to nazwać, takie za, swoje potrzeby, tak, tak zmniejszanie do minimum swoich potrzeb, żeby tylko, wiecie, przeżyć. W tej książce mam również wątek naukowy, taki wątek zoologiczno-botaniczny trochę, ponieważ yy, autorka, autorka, nie autorka, tylko główna bohaterka, yy, nie była w ogóle wykształcona. Ona nie była pozbawiona tak naprawdę możliwości edukacji, możliwości chodzenia do szkoły. Ym, prawdę mówiąc, do chyba dziesiątego roku życia ona nie umiała czytać ani pisać. Nawet chyba starsza była, to też nie umiała. Nie pamiętam konkretnie, w którym to ona wieku tam się nauczyła pisać i czytać. Ym, natomiast nauczył ją tego pewien chłopak, który tak naprawdę wtedy, no, był jedyną osobą, jedynym jej wsparciem w tym wszystkim, bo ona była, jakby żyła sama cały czas. Um, I ona, że żyła na takich bagnach, mokradłach, nie wiem jak to nazwać konkretnie. Um, Tam była duża fauna i flora taka zróżnicowana, a za bardzo nikt się nie zajmował um, poznawaniem tych terenów, nikt tam nie opisywał tej fauny i flory, która tam występowała, więc po prostu tak chyba z pasji albo z nudów, nie mam pojęcia, e, główna bohaterka, czyli Kia, zaczęła mm, opisywać różne muszelki, różne pióra różnych ptaków i tak dalej, i tak dalej. Jeśli zależy Wam na takim klimacie albo po prostu jesteście zainteresowani tego typu klimatem, to naprawdę ta książka rewelacyjnie Wam go odda, naprawdę rewelacyjnie. I, i sama w sobie jest po prostu bardzo dobra, bardzo dobrze napisana. I też tu jest wątek kryminalny, to nie wspomniałam wcześniej, jest tutaj wątek kryminalny, który w pewnym momencie sprawi, że Wy nie będziecie się mogli od tej książki oderwać. I jest też wątek takiej, wiecie, rozprawy sądowej, <clears throat> która jest też moim zdaniem przedstawiona dość obszernie.
Mm, dość długo jest o tej rozprawie sądowej. Jak to tam wszystko wygląda, ława przysięgłych, sędzia i tak dalej. Zeznawanie świadków, jest bardzo dużo czegoś takiego. To już się dzieje pod koniec książki. Mm, także no, mogę Wam z czystym sumieniem po prostu polecić tą książkę. Uważam, że będzie ona jedną z moich takich y, ulubionych książek na pewno tego roku. Także ja Was zapraszam dalej do oglądania vloga i widzimy się jeszcze w kolejnym update'cie czytelniczym. Idziemy teraz wybrać kolejną książkę do czytania. Przy okazji pokażę Wam część mojej biblioteczki, bo sporo z Was mnie pyta o bookshelf tour, ale no takiego na pewno nie zrobię, bo nie mam zbyt dużego bookshelf, ale tak Wam pokażę mniej więcej, jak te półki wyglądają. Tutaj jest ten regał, moje dwie ulubione półki, czyli oczywiście e, półka z Wojną Makową, z trylogią Licaniusa, zresztą tego jeszcze nie przeczytałam, ale e, będę niedługo czytać na pewno. I z jedną, na razie jedną częścią y, książki Petera Bretta, czyli Pustynny Książę. Mm, tą książkę planuję czytać, jeżeli w audiobooku skończę y, Pustynną Włócznię, drugą część. Natomiast chciałabym mieć wszystkie te książki z tego cyklu, y, przynajmniej te wydane w tych fajnych, y, w tych fajnych okładkach. Nie wiem, czy to mi się uda, może kiedyś uda mi się dozbierać. Mm, tutaj cała seria na razie wydanych książek Czasu Żniw. Chyba cała, jeszcze nie, chyba jeszcze nie do końca cała, chyba coś tam jeszcze do tego jest. Natomiast powiedzmy część wydanych książek, This Violet Delights, które nie do końca mi się podoba, jestem w tym miejscu, gdzie widzicie, na razie zrobiłam stop, nie wiem, czy będę kończyć pewnie za jakiś czas. Księga Axlin, Miasto Mosiądzu, Królestwo Miedzi i Bra- Bractwo Pierścienia, Bractwo Pierścienia, czyli pierwszy tom z mm, Władcy Pierścieni. Na samym dole, już nie na samym dole, tylko tutaj mam już niepoukładane aż tak ładnie te książki. Tam jak widzicie na dole w ogóle nie ma, że tak powiem, ładu i składu. Jeszcze niżej mam jakieś pluszaki w, zrobione na szydełku i książki takie szkolne. Natomiast jeszcze tutaj mogę Wam pokazać tą półkę, bo wydaje mi się, że jest dość ciekawa. Cała try- trylogia Henryka Sienkiewicza. Taka, nie wiem generalnie dlaczego to tu jest, ale uważam, że ma bardzo ładne grzbiety i kiedyś pewnie będę to czytać do szkoły czy cokolwiek. Quo Vadis, czyli jedna moja ulubiona lektura. Reportaż, reportaż, książki takie też ala psychologiczne. Tajemna historia Donny Tartt. I tu już, tak jak mówiłam, też nie do końca, <laughs> nie do końca dobrze to wygląda, natomiast większość tych książek czytałam, między innymi Hard Land, o którym będę Wam opowiadać, bo dzisiaj skończyłam, niedawno skończyłam, więc wow. Tutaj, jak widzicie, wyżej mam jeszcze półkę całą z książkami nad biurkiem, natomiast już jakby nie będę Wam oddzielnie tu wszystkich pokazywać, możecie sobie zerknąć u góry, jakieś w ogóle puchary leżą sprzed siedmiu lat, więc no. A jeśli teraz chodzi o to, co chciałabym przeczytać, to mam taką straszną chrapkę na Królestwo Miedzi, czyli drugi tom z Daevabadu, nie wiem jak to się czyta. W każdym razie Królestwo Miedzi, ponieważ w maju, na samym początku, chyba czwartego, wlatuje trzeci tom z tej serii. Ja po prostu, wiecie, jak, jak kojarzycie mnie, to wiecie, że ja bardzo lubię Miasto Mosiądzu, bardzo mi się ta książka podobała. Ona z pewnością będzie jedną z moich ulubionych książek tego roku i wydaje mi się, że właśnie sięgnę po Królestwo Miedzi, to jest dość długie, natomiast może zacznę czytać właśnie to. Też myślałam nad Zakonem Mimów, żeby sobie kontynuować serię Czasu Żniw, natomiast, że tak powiem, tutaj chyba nie spieszy się z wydawaniem kolejnych tych tomów, a tutaj właśnie będzie zaraz trzeci, a chciałabym być w miarę na bieżąco, więc może sobie zacznę czytać to Królestwo Miedzi.
Hej wszystkim, przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga i oczywiście skończyłam czytać Hard Land. I naprawdę jest to definicją dobrej młodzieżówki. Ja, jeśli chodzi o zakończenie, zakończenie mi się podobało wbrew pozorom. Jest ono takie trochę otwarte i sami musimy sobie dopisać, co tam się później wydarzyło. Ja mam swoją teorię, co tam się później wydarzyło, natomiast oczywiście nie będę się z nią wami, z wami dzielić, bo wam tutaj popsuję trochę zabawę. A to, w jaki sposób dochodzimy do tego zakończenia, również mi się wydaje jest bardzo, bardzo ciekawe. Tak jak już chyba wcześniej wspominałam, że jest tutaj ważny wątek muzyki. Nie wiem, czy wspominałam, bo też dużo na Instagramie o tym mówiłam, więc już czasami mi się miesza, co mówiłam tutaj w update'cie, a co mówiłam na Instagramie. Natomiast powtórzę się jeszcze raz, że, że ym, bardzo ważny tutaj wątek muzyki, znaczy jest ważny, bo pojawiają się cytaty, pojawiają się ym, tytuły jakichś utworów, również właśnie autor utworzył playlistę na Spotify'u do właśnie do książki Hard Land. Sam autor, także ja Wam ją może, jak mi się uda, to ją podlinkuję gdzieś w komentarzu. Mm. I też ważna jest tutaj literatura. Mam tutaj taki wątek literatury w szkole głównego bohatera. Mm. Ona też jest ubrana w bardzo, w bardzo ciekawy sposób i też fajnie ona doprowadza nas do zakończenia, że tak powiem. W zakończeniu mamy odwołanie do pewnej książki właśnie, no do pewnej książki, która swoją drogą również nosi tytuł Hard Land, jest właśnie przedstawiona tutaj w, na kartach tej powieści. Więc jest to moim zdaniem bardzo ciekawe. Ogólnie książkę oceniałam chyba na cztery gwiazdki, bo jest to naprawdę dobra młodzieżówka, daje dobrą rozrywkę ym, oraz przekazuje pewne wartości, które też, co jest też moim zdaniem bardzo ważne w książkach, żeby to nie była sama dobra rozrywka, bo ona poprzez dobrą rozgry- <laughs> rozgrywkę, bo ta książka poprzez dobrą rozrywkę przekazuje nam też coś ważnego. Ym, jedyne, co się tutaj mogę doczepić, to słuchajcie, do tłumaczenia tej książki, bo w pewnych momentach ja po prostu się łapałam za głowę, jak to czytałam. Yy, I chodzi mi tutaj generalnie o niespolszczanie wyrazów. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałam. Niespolszczanie wyrazów. <clears throat> Ja rozumiem, że taki wyraz jak futbol na przykład, nie? Który swoją drogą akurat został spolszczony, ale uważam, że na przykład futbol, jak piszemy, no to futbol jakoś tak troszkę zapożyczyliśmy ten wyraz, no nie używamy go, ale jeśli już miałby być użyty, no to po prostu tak jak się pisze, to w języku angielskim, a nie spolszczać to, tak jak tutaj. Natomiast o co chodzi mi, że wyrazy nie były spolszczane, na przykład słowo party jako impreza nie zostało spolszczone do impreza, tylko wszędzie było party albo hoodie. Nie wiem, czy jakby na, no, ktoś, kto w ogóle nie zna angielskiego i czytając słowo hoodie, jeśli chodzi o bluzę z kapturem, no to też moim zdaniem to było takie trochę mega, mega dziwne i tak właśnie mogę się przyczepić do tłumaczenia, bo mi się, mi się to tak gryzło strasznie, że takie wyrazy nie są spolszczane, albo cream.
Nie rozumiem. To było dosyć dziwne i nie wiem, jakiego tutaj określenia użyć, ale byłam dość taka... No nie podobało mi się to, szczególnie ta, ta, to impreza, to party, to było takie mm, niefajne. Jakoś tak mamy to polskie słowo impreza i ono jest o wiele, o wiele bardziej przecież popularne niż party po angielsku, tak się u nas nie mówi raczej. To jest tylko taka kosmetyczna rzecz, do której się mogę przyczepić, jeśli chodzi o tą książkę. Mam nawet pewien znacznik, co ja bardzo rzadko y, książki... Oj, nie widać go, bo jest taki żółty, ale co ja rzadko książki y, oznaczam w ogóle znacznikami. Nie będę Wam czytać tego, y, tego fragmentu, bo tutaj bym Wam coś zaspoilerowała. Natomiast jest on bardzo, bardzo, bardzo fajny. Jakby kogoś interesowało, to jest on na dwieście dziewięćdziesiątej czwartej stronie. Czwartej stronie ostatni akapit bardzo, bardzo mi się podobał. E, jeszcze przesłuchałam w audiobooku doktor Jekyll i pan Hyde. Natomiast tej książki mm, nie będę, w ogóle nic nie będę o niej mówić, bo ja nie zrozumiałam jej tak, jakbym chciała ją zrozumieć. Słuchałam ją też właśnie w audio i tak ja zrobię na pewno jej reread kiedyś, tylko że w normalnej formie y, czyta, do czytania, że tak powiem, normalnego czytania, nie słuchania, bo widzę, że te książki y, z klasyki mm, w formie audio mi w ogóle nie siadają. Ja się rozkojarzam cały czas, rozkojarzam, mogę tak powiedzieć? Rozpraszam się cały czas, nie jestem w stanie. Tak samo było ze Trzema Muszkieterami od y, Dumansa Aleksandra. Również nie mogłam przez to przebrnąć w audiobooku. Wydaje mi się, że chociaż przez Hrabiego Monte Cristo w książce czytanej też nie mogłam, więc w sumie sama nie wiem. Natomiast na pewno z Hrabiego Monte Cristo, którego czytałam w książce, jakby wiecie, książkę, książkę normalną, to y, pamiętam dużo z tej historii, pomimo tego, że książki jeszcze nie, nie skończyłam. Kiedyś skończę na pewno. Natomiast y, jakby to, co przeczytałam, to pamiętam i wiem, co tam się działo. Natomiast ym, jak słuchałam w audio na przykład Trzech Muszkieterów albo teraz y, tą doktor Jekyll i pan Hyde, to bardzo, bardzo mało z tego y, w ogóle kumam. Nie wiem, nie wiem, generalnie nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Natomiast informuję, że przesłuchałam całą i tak jak mówię, nie mam głębszych przemyśleń, ponieważ nie do końca zrozumiałam tą książkę tak, jakbym ją chciała zrozumieć, więc ja będę kiedyś może robić jej reread. Tam słuchać po e, angielsku na audiobooku właśnie też Harry'ego Pottera, drugą, e, drugą część, ale to już e, jakby nie za dużo przeczytałam, nie za dużo przesłuchałam dopiero dzisiaj. Widzę tam jedną książkę, co mi leży tutaj, czyli Królestwo Miedzi, które również zaczęłam czytać. Nie chciałam się iść, dlatego że przeczytałam w sumie sześćdziesiąt parę stron i nie mam głębszych przemyśleń, na razie wiadomo. Natomiast ja Miasto Mosiądzu uwielbiam, więc ja już jak zaczęłam wczoraj wieczorem czytać tę książkę, to już po prostu byłam, wiecie, już, um, już zachciało mi się znowu wrócić do Daevabadu, jeśli to dobrze wypowiadam.
I w ogóle na samym początku zaspoilerowałam sobie pewną rzecz, natomiast już mi się to wyjaśniło. W ogóle prolog był świetny do tej książki, bardzo mi się prolog podobał. I zobaczymy, co tam się będzie dalej działo u Nari, u Alego i tak dalej. Także to by było chyba na tyle już w tym vlogu. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Napiszcie mi, co Wy czytacie teraz w kwietniu albo co przeczytaliście w kwietniu, bo ja dosyć sporo przeczytałam, dosyć sporo też przesłuchałam. Także ja jestem zadowolona z tego miesiąca w porównaniu do marca, który był bardzo, bardzo kiepski, jeśli chodzi o czytanie. Natomiast kwiecień tutaj wszystko ładnie nam nadrabia. Dzięki Wam za oglądanie tego vloga i widzimy się w kolejnym filmie.
Mm-hmm, mm-hmm, yeah, yeah. So brand uh, new, uh, yeah. You, you, check, you, check, yeah, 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 check, check. Goddamn, why you acting rude, rude, rude? I get.